Gdzie na niedzielny obiad? Część siódma. Tym razem dotarliśmy do najpopularniejszej burgerowni w naszym mieście, w burgerowni Bucket's Story. Czy będzie smacznie, czy tylko są burgery? Sprawdzimy. Do zobaczenia. Jesteśmy już w środku. Jak można zobaczyć, to nie ma zbyt wiele osób, ale jesteśmy zaraz po otwarciu. Ale z mojego doświadczenia wiem, bo już kiedyś miałem tu przyjemność być jakiś czas temu, może z rok, półtorej, to faktycznie zawsze jest sporo klientów. Zobaczmy menu, słuchajcie, bo jest dosyć ciekawe. Jesteśmy po zamówieniu już. Adrian zamówił sobie burger taki normalny, bo chcieliśmy Wam pokazać, kto jeszcze nie był, że te burgery naprawdę są dobre. I to, co jest tutaj bardzo pozytywne, pani zapytała o stopień wysmażenia mięsa. Czyli jeżeli <clears throat> ktoś pyta Was w burgerowni o stopień wysmażenia mięsa, to znaczy, że to nie jest takie mięso byle jakie, najgorszej jakości, bo możecie zamówić masowe, możecie je sobie zamówić powiedzmy średnio wysmażone, no i wtedy ono jest podawane lekko surowe, czyli znaczy, że ono nie jest to takie najtańsze mięso mielone, tylko to jest faktycznie dobrej jakości wołowina.
Masowe.
Taki burger kosztuje 39 zł i to nie jest zła cena za burgera. On jest tutaj chyba dosyć duży, no zaraz zobaczymy, ale chyba on jest bez dodatków, czyli to jest sam burger. Gdybyście chcieli zamówić sobie jakiś dodatek, zazwyczaj zamawia się frytki, to takie fryteczki Bucket's Story kosztują 8 zł, czyli taki zestaw wychodzi 47 zł. Ja sobie wziąłem, ponieważ to jest dalej cykl na niedzielny obiad, nie chciałem brać burgera, chciałem sobie wybrać coś z dań głównych i wziąłem sobie grillowany filet w chorizo, to jest czerwona fasola, filet z kurczaka, passata pomidorowa. Zobaczymy, do tego dobraliśmy sobie jeszcze herbatkę zimową i ja czarną kawę. I właśnie czarna kawa do nas tutaj dosyć szybko przyjechała, dziękuję. Adrian, ty wybrałeś sobie herbatę i widzę tutaj pani jakieś sympatyczne dodatki nam niesie. Kawka 10 zł, czarna, fajna filiżanka i herbatka 16 zł z tymi wszystkimi dodatkami zimowymi. No, czyli cena jak wszędzie, kawy i herbaty. Zaraz zobaczymy, jak długo czeka się na zamówienie i zobaczymy, co pani nam dobrego przyniesie. To tyle.
Nuggetsy i filet.
Ok.
Smacznego!
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I już pani nam przyniosła. Czekaliśmy ile? 25 minut?
No, niecałe pół godziny.
Niecałe pół godzinki. Mamy dania. Słuchajcie, spróbujemy. Adrian, wezmę sobie od ciebie, odkroję. Dobra, póki wszystko sztućce są świeże.
Proszę, proszę bardzo.
No burger wygląda, słuchajcie, zacnie. Czy to mięsko też jest takie? No jest faktycznie średnio wysmażone. Ja sobie go przerzucę tutaj na swój talerz i spróbujemy od burgera.
Jest dobry ten burger. Powiem Wam, dlaczego mi smakuje. Smakuje mi dlatego, że czasami burgery mają to do siebie, że są bardzo suche. I jak nie ma dużo sosu, one potrafią zatkać. Tutaj jest sporo pomidora, sporo ogórka kiszonego. Tak więc ten burger nie jest sporo sosu, on nie jest taki klejący, jak czasami gdzieś w burgerowniach można spotkać. Spróbujemy teraz, słuchajcie, tego mojego kurczaka. Zamówiłem danie główne, żeby właśnie zobaczyć, gdyby ktoś nie chciał zjeść burgera. Bardzo smaczny ten sos. On jest z fasolą, czyli to nie jest jakby król lekkości, jeżeli chodzi o trawienie, ale jest smaczny. Nie jest pikantny. Wyczuwalna jest nutka papryki. Mamy tutaj jakąś cebulkę. Fajna, fajna, powiem Wam, że bardzo fajne, fajne danie. Ale wracając, Bucket's Story, jesteśmy w restauracji. Nazwa anglojęzyczna, która oznacza historię z wiaderka. No pewnie chodzi o wiaderko takie kubełek. Nazwa anglojęzyczna. Tak więc jeżeli ktoś z Was pomyślałby o nauce angielskiego, to jest to może jakiś zaczynek, żeby spróbować i pomyśleć o nauce angielskiego właśnie, żeby nie mieć problemu przetłumaczyć sobie nazwę chociażby restauracji, w której jecie. My się zabieramy do jedzenia i za chwilkę się widzimy. Niedzielny obiad to również jakaś potrawa dla dzieciaka. Zamówiliśmy sobie tutaj nuggetsy Stewarta. Jeszcze są mini burgerki. Spróbujemy, słuchajcie, te nuggetsy. Rozkroimy, jak to wygląda. Niedużo panierki. Filecik z kurczaka. Zobaczymy, jak smakuje. Ok, dziecku nie będzie smakowało, bo nie ma tej panierki za dużo i jest nie bardzo słony. Fryteczki oczywiście to wiemy. Zastanawia mnie tylko ta sałatka, bo to jest sos vinaigrette. No musieliby Państwo zadecydować, co Wasze dzieci jedzą, bo mój syn na pewno zjadłby tutaj ten mięsko i frytki. Tej surówki na pewno by nie ruszył, ale pewnie większość dzieci nie ruszy surówki. Ale napiszcie w komentarzu w tym dziecięcym zestawie, co byście doradzili właścicielom Bucket's Story, żeby było oprócz sosu vinaigrette, bo może marcheweczka gotowana, może fasolka szparagowa, a może po prostu nic i dołożyć jeszcze jednego nuggetsa i trochę więcej frytek i wtedy dziecko będzie najbardziej szczęśliwe. Za chwilkę zrobimy podsumowanie. Weźmiemy paragon, no i zobaczymy, ile za to wszystko żeśmy zapłacili. Jesteśmy już po. Mamy rachunek. 128 zł przyszło nam zapłacić.
I powiem Wam szczerze, że za te trzy dania, no bo tak naprawdę jeszcze dla dziecka, czyli dwie osoby dorosłe z napojami 128 zł, to dużo czy mało?
Rozsądnie.
Jak na drożyznę wszędzie, która jest, to jest ok. Te nuggetsy Stewarta 24 zł i nasze danie akurat tak się złożyło, że po 39 zł, czyli burger 39 i ten mój grillowany filet z kurczaka 39 zł. Idziemy na zewnątrz. Kawka bardzo dobra, bo zapomniałem powiedzieć. I herbata twoja, Adrian, też w porządku.
Też pyszna.
Też bardzo dobra, tak więc idziemy na zewnątrz zrobić podsumowanie tego, co żeśmy dzisiaj tutaj zjedli i wypili. Przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego obiadu. Bardzo smaczne mają burgery tutaj. Naprawdę taki zwyczajny, który miał Adrian, był bardzo smaczny. Natomiast jeżeli chcielibyście jakąś inną wariację, bardziej wyostrzony smak, to poszukajcie w karcie, bo na pewno znajdziecie taki, który będzie dla Was może bardziej pikantny, albo który będzie może bardziej odpowiadał Waszym gustom. Moje danie bardzo dobre, smak inny. Polecam komuś, kto chce troszkę pobawić się smakami, bo faktycznie ten kurczak bardzo smaczny. Generalnie restauracja Bucket's Story wydaje mi się, że jest jednym z lepszych i smaczniejszych punktów na kulinarnej mapie naszego miasta. Już niedługo wybieramy się do kolejnej restauracji, a prośba do Was, napiszcie w komentarzu, gdzie mamy się wybrać, żeby znowu spróbować jakiegoś dobrego jedzonka w Dąbrowie Górniczej. To tyle. Do zobaczenia, do widzenia. Cześć.